Dziś zacznę od stwierdzenia, że osoby elastyczne mają na jodze gorzej. Trzeba było sobie zadać pytanie, co to jest ta elastyczność. Elastyczność to jest zdolność poruszania danym stawem w pełnym zakresie ruchu. I w momencie, kiedy się rodzimy, nasze stawy są elastyczne, jednak z biegiem lat ta elastyczność, mobilność stawów spada. Zatem joga w dużym stopniu pozwala nam zachować tą elastyczność w stawach, dzięki temu też poprawia jakość naszego życia. Są też osoby, które są nad wyraz elastyczne. I takie osoby możecie też zobaczyć na sali jogi. Te osoby mają zdecydowaną łatwość wchodzenia w pozycję już od pierwszych zajęć. Tylko co jeżeli ta elastyczność, która powinna nam zapewniać pełen zakres ruchu, przeradza się w hypermobilność, czyli taką nadruchomość? Najczęściej skutkuje to niestabilnością stawową, czyli więzadła, które są jak takie szwy, scalają nasze kości, zaczynają być zbyt mocno rozciągnięte i one przestają trzymać poniekąd nasz szkielet. I to może się odnosić do wielu stawów albo do pojedynczych stawów. Niestabilność stawów jest wyrażana w bardzo różnych miejscach naszego ciała. Może to być niestabilność zarówno w kolanie, w kręgosłupie, w barkach, w kostkach. To samo pojęcie odnosi się do bardzo, bardzo wielu stawów. No i co w, dzieje się w takim przypadku? Te więzadła, które są nad wyraz rozciągnięte, przestają trzymać nasze ciało i osoby takie są bardziej podatne wtedy na kontuzję. Zatem jak pracować, aby cały czas zachować zarówno tą elastyczność, czyli tą mobilność stawów i żeby nie przerodziło się to w niestabilność. Pierwsza rada dla osób, które są bardzo elastyczne, to to, żeby nie wchodziły w asanę do końca swojego zakresu ruchu, czyli do końca swoich możliwości. Dlatego, że kiedy wchodzimy do końca w asanę w pełni, zazwyczaj jest ten taki moment wyłączenia pracy mięśniowej. I to jest podobna sytuacja, kiedy mówiłam w filmie o przeprostach w stawie kolanowych i łokciowych. To jest takie zwieszanie się na stawach. Wtedy mięśnie przestają pracować, zostajemy tylko i wyłącznie oparci na kościach i na więzadłach.
No i to powoduje jeszcze dodatkowe rozciąganie tych więzadeł, czyli znowu pogłębianie tej niestabilności. Zatem te osoby, które są bardziej elastyczne, proponowałabym wchodzić do asany, zatrzymywać się chwilę przed tym, kiedy czujecie, że to jest wasz końcowy zakres ruchu i wtedy mocniej zacząć pracować mięśniami. Wtedy mięśnie przejmują poniekąd pracę z więzadeł i one wzmacniają jeszcze bardziej właśnie stawy, które już są osłabione. Przy okazji też mięśnie się wzmacniają. I tutaj też taka dobra rada dla osób wszystkich, które chcą się rozciągać, które pracują w, w asanach i nie wiedzą, kiedy sobie powiedzieć stop, kiedy to rozciąganie jeszcze jest terapeutyczne, kiedy wzmaga ono elastyczność mięśniową, no a kiedy przeradza się już w pracowanie nad niestabilnością, czyli rozciąganiem więzadeł. Jeżeli ból, który czujecie, pochodzi ze środka stawu, to jest to wtedy niekorzystne. Jeżeli czujecie ból, który płynie z mięśnia, który jest konkretnie rozciągany, czyli w mięśniu, który jest po przeciwległej stronie do kierunku ruchu, wtedy jest to terapeutyczne, wtedy jest to praca rzeczywiście rozciągająca mięsień, a nie staw. Tak więc za każdym razem, kiedy wchodzisz w asanę i czujesz, że ból pochodzi ze środka stawu, powiedz sobie stop. Dbajcie o swoje stawy, zwracajcie uwagę, jaki cel chcecie osiągnąć praktyką jogi. Praktyka jogi ma nam dać elastyczność, a nie zdolność popisów cyrkowych. I to była dobra rada na dziś. Do zobaczenia w następnych filmach.